Bym chciał pojechać nad morze. Bym chciał zwiedzić różne muzea.
A latarnię morską też?
Tak.
A gdzie jedziesz?
Jadę na...
Na Kaszuby?
Tak.
I tam będziesz co robił? No na przykład jeździł
Jeździł konno.
konno. Będziesz się opalał?
Tak. Będę się opalał. I to wszystko.
A to
Chciał pojechać w kąty rybackie i zwiedzić latarnię morską i różne miejscowości zwiedzić jeszcze. Pojechać w koło brzegu, pojechać w góry
trochę daleko.
i trochę się opalać. Bym z kolegą sobie chciał pozwiedzać różne miejscowości, muzea.
Szanowni Państwo, życzę wszystkim, ja razem z panem senatorem Personem, aby te wakacje były bezpieczne, rozważne, z nutką może szaleństwa, ale przede wszystkim udane.
Życzę przede wszystkim, żeby przez całe wakacje pogoda była taka jak dzisiaj, atmosfera radosna taka jak dzisiaj i żeby te wakacje były dla Was przede wszystkim czasem radości, uśmiechu, zabawy, no i nabrania siły na nowy rok szkolny. Wszystkiego dobrego.
Drodzy Włocławianie, na te wielkie wakacje, które przyszły tak do nas oczekiwanie, dużo pogody, dobrej pogody, dużo uśmiechów, wyjazdów też do ciepłych krajów i nie tylko, bo też można nad nasze morze, może ktoś we Włocławku zostanie, to na Wikaryjkę, na Jezioro Czarne. Wszystkiego dobrego na wakacje, dzięki.
W imieniu swoim i wszystkich młodych włocławian, całej naszej ekipy, chciałem życzyć wszystkim włocławianom, i tym młodym, i tym nieco starszym, małym, dużym, szczęśliwych, długich, słonecznych wakacji, żebyście wypoczęli, żeby była piękna pogoda i żebyście wszyscy byli bardzo zadowoleni z tegorocznych wakacji. Dziękuję.
Drodzy wrocławianie, życzę Wam bezpiecznych, słonecznych, miłych, spędzonych wakacji.
Szkoła Cosinus również chciała się przyłączyć do życzeń na wakacje oraz zapraszamy wszystkich do naszej szkoły, która znajduje się na Plac Wolności 3/4. Dziękuję.
Witam wszystkich wolontariuszy WOŚP-u. Pozdrawiam tych, którzy jadą na Woodstock. Bawcie się dobrze, bezpiecznie. Spędzajcie wesoło wakacje. I pamiętajcie o tym, że we Włocławku zawsze coś się dzieje. Liczymy na Waszą pomoc. Pozdrawiam także wszystkich uczniów, byłych uczniów, obecnych studentów. Życzę Wam wspaniałego wypoczynku. Może coś wariackiego uda Wam się wymyślić. Pozdrowienia.
Koksu, lasek.